Kamera włączona. Akcja. Ło, no to zacznę od tego, że zacznę od tego, że jestem sobie tutaj i, i chciałbym się z wami podzielić taką największą lekcją, jaka do mnie przyszła w tym roku. A że przyszła pierwszego dnia tego roku, to co innego, <laughs> ale warto o tym wspomnieć. Ale teraz jakby się powtórzyła, bo pierwszego dnia roku, dzień po Sylwestrze, doświadczyłem tego w bardzo doraźny sposób, gdzie trafiłem do miejsca, gdzie rodziłem się, doświadczałem wszystkiego, co mogłem sobie wyobrazić, najpiękniejszego na świecie, uczuć, emocji, najpiękniejszych, jakie znałem i poznawałem też nowe. No i następnie drugą stronę medalu, czyli negatywne wszystkie uczucia, również się doświadczałem. I dosłownie wyobraźnia moja dała mi mocny wpierdol, <laughs> a potem nagrodę, a potem wpierdol, a potem nagrodę. I tak działa właśnie dualizm, czyli jeżeli doświadczamy radości, to potem doświadczamy też e, smutku. Jeżeli doświadczamy przyjemności, to potem też doświadczamy często cierpienia. I tak się dzieje, kiedy źle się nawigujemy po tym świecie dualnym, bo i tak się nawiguje większość z nas. <clears throat> I to robimy w miarę naturalnie. E, jakby na tym doświadczeniu, o którym wam wspomniałem, to było wejście do takiej pralki dualizmu. Dobro, zło, dobro, zło, dobro, zło, dobro, zło, dobro, zło, dobro, zło, dobro, zło. I to była metafora życia naszego. Tak się dzieje na co dzień. Doświadczamy fajnych momentów, potem się do nich przywiązujemy i potem są te złe momenty. Złe, tak się nazywamy, złe. A to są wszystko lekcje, za które jestem wdzięczny i nie ma złych momentów, warto o tym wspomnieć. I co ważne, to był jeden wniosek po, podczas tamtego doświadczenia, gdzie naprawdę doświadczyłem najcudowniejszych chwil w życiu i najgorszych chwil w życiu, gdzie z radości, po prostu z błogości mm, byłem błogością, byłem miłością, a zaraz byłem takim cierpieniem, że krzyczałem, darłem się po prostu z bezsilności i ze strachu. I był jeden wniosek, żeby opuścić dualizm.
Że to jest męczące, to odbijanie piłeczki dobra, zła, dobra, zła, dobra, zła. Żeby wyjść z tego. Jedno pragnienie. I to pragnienie oczywiście można osiągnąć. To kolejny wniosek był poprzez bycie obecnym w danej chwili, nie przywiązywanie się do niczego. Jak Budda powiedział, nic nie jest warte przywiązania się do tego. I teraz właśnie mówię o tym, bo miałem znowu taki okres w życiu, że właśnie była noc Kupały, to, to jest połączone z pełnią i w ogóle napływ energii. I <clears throat> no i było dużo tej energii, dużo radości, dużo wspaniałych chwil, ale tą energię się niemądrze rozrzucało na prawo i lewo. No i teraz przyszedł właśnie jakby rekompensata, czyli było dobro, a teraz jest zło, czyli tak nazywam to zło, co nie jest złe, co po prostu jest brak energii i ciemne myśli. Takie, że po prostu ciemne, <laughs> beznadziejne. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że to wszystko jest przejściowe, dzięki czemu ten proces trwa szybciej i łatwiej mm, przeze mnie przepływa, ale wyciągam kolejną lekcję, tą samą właśnie, żeby opuścić dualizm. Czyli żeby się nie przywiązywać, żeby po prostu być spokojem, żeby działać nie przywiązując się do efektów, żeby mieć, a nie posiadać. No i oczywiście jedyną drogą do tego to jest bycie obecnym w każdej chwili. Jeżeli pojawi się jakiś lęk, a my zamiast być z nim, od niego uciekniemy, na przykład w cukier, w obżarstwo, w seks, w gry komputerowe, to następnym razem zrobimy to samo i będziemy się nauczyć uciekać od lęku. On się wtedy skumuluje i w końcu nas dopadnie i da nam po dupie. Więc tak samo nie będziemy mogli ciągle grać w gry i ciągle mieć tę, wiecie, tą taką radość, jak na początku, kiedy ta gra nas ciąga. To się w końcu znudzi. I będziemy uciekać od lęku, uciekać, uciekać, aż w końcu nasze życie stanie się po prostu puste i szare. I tak, i tak w końcu, jeżeli będziemy chcieli znowu tą radość odzyskać, to będziemy musieli się z tym lękiem spotkać. Więc póki lęk jest mały w zarodku, to warto z nim być, warto go poznać, nie uciekać od niego. I wtedy on znika, bo lęk to jest największa iluzja, warto o tym pamiętać. To jest kolejny wniosek z dzisiejszej rozmowy z wami. Bardziej kolokwialnie rzecz biorąc, mówiąc to w tym monologu.
No, więc taka myśl mi przyszła, tą myślą się z wami podzieliłem i od razu mi się polepszył humor i podniosły mi się wibracje. A propos jeszcze tych wibracji, warto robić coś, co właśnie podnosi wam te wibracje. To jest klucz do tego, żeby się rozwijać i żeby mieć tą motywację do działania. <clears throat> Mam nadzieję, że moje zmęczenie fizyczne, bo tak się zmęczyłem wędrówką trzydniową o samej wodzie, że ledwo, znaczy nie ledwo, no ledwo wszedłem sobie na górę w domu, bo tak mam ciało zmęczone i tak się leczy, tak sobie odpoczywa, że nie chce się ruszać, daje mi takie znaki. Więc mam nadzieję, że ten mój stan fizycznego zmęczenia nie wpłynął na jakość tego filmu i na informacje, które chciałem wam przekazać. Jeśli tu jesteś dalej, to prawdopodobnie nie wpłynął. <laughs> Więc dzięki za uwagę. Przesyłam dużo pozytywnej energii i spokoju. Namaste.